Siatkarze Lotosu Trefla Gdańsk bardzo potrzebują punktów, żeby zapewnić sobie awans do fazy play-off rozgrywek Plus Ligi. Terminarz spotkań żółto-czarnych na finiszu sezonu zasadniczego jest jednak bardzo ciężki i podopieczni Radosława Panasa mierzą się ze wszystkimi zespołami czołówki tabeli. Serię trudnych spotkań rozpoczęła konfrontacja z ekipą aktualnych mistrzów Polski Asseco Resovią Rzeszów. To goście byli faworytem meczu rozgrywanego w Sopockiej Hali Stulecia. Początkowo gra była bardzo wyrównana. Praktycznie do stanu po 20 toczyła się walka punkt za punkt. Presję decydujących wymian lepiej wytrzymali przyjezdni, którzy rozstrzygnęli premierową odsłonę na swoją korzyść 25-22. Resovia lepiej rozpoczęła także drugiego seta. Nie popełniała już tak wielu błędów jak w partii poprzedniej i przed drugą przerwą techniczną prowadziła 15-9. Siatkarze Lotosu Trefla doszli co prawda na dystans 2 punktów, ale następnie przegrali 5 piłek z rzędu, a całą odsłonę do 19. Po przerwie ekipa z Rzeszowa rozpoczęła od wyniku 5-2, jednak przy stanie po 10 gdańszczanie doprowadzili do remisu. Przez większość tej partii mistrzowie Polski mieli przewagę 2-3 oczek, ale przy rezultacie po 22 ponownie doszło do wyrównania. Grę na przewagi w końcówce lepiej wytrzymali goście. Wykorzystali trzecią piłkę meczową i wygrali 28-26, a całe spotkanie 3-0.
Praktycznie ostatni set to dość gra na przewagi w końcówce. Pierwszy set również, ten set był praktycznie na przewagi. Szczególnie mieliśmy duże problemy ze skończeniem tego ataku na wysokiej piłce. Na pewno gospodarze, myślę, że mieli problemy z przyjęciem naszego flota.
Lotos Trefl nie był faworytem tego spotkania, ale po meczu gdańscy siatkarze czuli niedosyt.
No na pewno szkoda najbardziej tego trzeciego seta, bo po dwóch setach jednak się nie poddaliśmy. Też już w tym trzecim było nieciekawie, ale wyciągnęliśmy te parę punktów, wróciliśmy do gry. No i właśnie szkoda, że tego nie dokończyliśmy na swoją korzyść.
MVP spotkania został środkowy Resovii Rzeszów Piotr Nowakowski.
To jest zawodnik o ogromnym potencjale w ataku. Ja się cieszę nie tyle z jego ataku, bo wszyscy wiemy, że potrafi atakować. Ja się bardzo cieszę, że coraz skuteczniejszą i coraz lepszą ma zagrywkę.
Gdańszczanie ulegli drużynie mistrzów Polski, natomiast w kolejnych dwóch spotkaniach również zmierzą się z zespołami ze ścisłej ligowej czołówki.
Nastroje są bojowe, bo naprawdę tutaj przegraliśmy trzeci mecz rzędu, ale naprawdę ta drużyna się nie poddaje i na pewno będziemy walczyć w tych meczach i uważam, że mamy szansę na punkt jak najbardziej.
Na 4 mecze przed zakończeniem rundy zasadniczej Plus Ligi Lotos Trefl Gdańsk zajmuje 8. miejsce w tabeli i ma na koncie jedno spotkanie rozegrane więcej niż pozostałe zespoły.